Dzień dobry, witam Was serdecznie w weekend. Słuchajcie, jest pierwszy weekend od bardzo dawna, kiedy ja jestem sama. W związku z czym, Łukasz jest w pracy, w związku z czym, słuchajcie, mam bardzo, ale to bardzo ambitne plany. Mianowicie, chciałabym zrobić porządek znowu w szafie z naszymi ubraniami, a w zasadzie tylko i wyłącznie z moimi, bo to, co potrzebuję zrobić, to, słuchajcie, wywalić. Wywalić po prostu, nie wiem, 80%, naprawdę. Bo ja praktycznie w niczym nie chodzę, cały czas w kółko to samo, dokupuję jakieś nowe rzeczy, więc w nich chodzę, a to, co jest w szafie, to po prostu wisi i nic z tego nie ma i tylko zajmuje miejsce i generuje wilgoć i po prostu, no, Anglia, także wiecie. No i tak to wygląda, na to. I dalej. Dalej idąc, chcę posprzątać w komodzie, słuchajcie, bo tam nasza pierwsza szuflada to jest taki pierdolnik. Tam jest wszystko, tam się wrzuca wszystko, tam po prostu Łukasz wczoraj szukając minici, bo muszę jeszcze zszyć sobie kieszeń w kurtce, bo mi się zrobiła taka dziura, że wszystko mi wpada do podszewki. I Łukasz szukając, słuchajcie, tych nici, bo on wiedział, że tam są, ja nie mogłam ich znaleźć, więc on wiedział gdzie, no to szukał w tym bajzlu. I szukając nici znalazł co? Skarpetkę nawet. Także słuchajcie, no już mówię nie, koniec, muszę to zrobić. Więc szuflada w komodzie. I chciałabym posprzątać też półki w kuchni, szafki, szczególnie jedną taką na dole, nie na dole, tak, no taką po środku, gdzie mamy wszystkie przyprawy, makarony, ryże, taka ona jest dość głęboka, także tam też znowu wszystko leci, wszystko się wrzuca. Także to, więc trzy takie rzeczy. To, co zdążyłam już zrobić, słuchajcie, to tak, przebrałam pościel, wyprałam pościel, teraz się pierze jeszcze koc z łóżka. I jeszcze muszę zrobić prania, bo jeszcze mam w koszu pranie już takie, wiecie, normalne nasze pranie. Także to, słuchajcie, to, jeśli chodzi o moje paznokcie, pomalowałam sobie je delikatnie na jasno, ale jest dramat, jest tragedia, pękają mi wzdłuż, pękają mi wszerz, pękają mi w każdą stronę. Biorę witaminy, biorę je już ponad tydzień, no na razie nie widzę żadnego efektu, no ale zobaczymy. Jeśli chodzi o to, to będę miała też niespodziankę dla Was, bo zamówiłam coś na internecie, miało być środa, czwartek, przyszedł mi dzisiaj mail, że będzie w poniedziałek, ale niestety w poniedziałek i ja jestem w pracy, i Łukasz jest w pracy, więc nikogo nie będzie w domu. Więc prawdopodobnie zostawię po prostu na drzwiach informację na drzwiach tych głównych wejściowych od budynku, informację dla listonosza, żeby mi to zostawił po prostu schowane za koszami, no bo oni tutaj tak robią, a no nie chce mi się potem jechać na pocztę. Zresztą nie mam kiedy, musiałby to odebrać Łukasz dopiero w środę, a zależy mi, żeby to było szybko, bo właśnie jest to związane z paznokciami i to Wam pokażę, jak już to dojdzie.
No, także to, więc będą nowe paznokcie, będą inne paznokcie, będzie inaczej. Dobra, kończę gadać, idę się brać za to, za co się mam brać. Później wieczorem jeszcze tak, fryzura, kok podomka, bo dlatego, że będę myła głowę, więc wieczorem jeszcze chciałabym sobie nie dość, że umyć włosy, to zrobić maseczkę. Mam taką super maseczkę, to wam pokażę. Pierwszy raz taką w życiu mam, którą się robi samemu. Wiecie, jest proszek, trzeba dodać wody, rozmieszać. Nie wiem, przedziwna sprawa, także zobaczę, jak to wygląda. Dobra, dobra. Lecę, zabieram się najpierw za szafę, bo to uważam za najgorsze, co może być.
Standing in the hallway, I know you know what I'm about to tell you. I've just realized that you can't let go. It's something about me and you. So let me stay here a little while, at least until I calm down. Please don't say it's all about me.
I uporałam się z szafą, także pierwszy sukces jest. Tam jeszcze tylko te letnie rzeczy muszę schować do kosza na dół, żeby one nie wisiały. Słuchajcie, tyle ciuchów idzie do wyrzucenia. To wszystko ja wywalam, bo ja w tym po prostu nie chodzę. Są dwie bluzy jakieś z Primarka. Takie o, ja w ogóle w tej jednej ani razu nie byłam. W tym kiedyś byłam na filmie, to mnie widzieliście, ale to tylko tak od góry. To jest gdzieś kupione jeszcze w Londynie, to jest taka koszula wiązana. Nie wiem, no ubieram ją raz na rok, także nie. To jest moja ukochana kiedyś bluzka. Nie wiem, jak wam mam pokazać tak. To jest moja jakaś ukochana bluzka, taki bezrękawnik, ale ona też tu ma już dziurkę, no to bez sensu to trzymać. Tutaj basic mam z Primarka, granatowy, taki na długi rękawek. Kupię sobie nowy, ten już wiecie, obłazi. Tutaj mamy pralka w tle, nie przejmujcie się. Tutaj mam, nie wiem nawet skąd, ale chyba z mojego sklepu, jak kiedyś sklep miałam w Polsce. Tak mi się wydaje, taka khaki, ale no nie wiem, nie, ona tam w biuście coś była za mała na mnie w którymś momencie już. To też jest, to jest na pewno z mojego sklepu. Nad tą koszulą się jeszcze zastanowię, bo nie wiem, no strasznie ją lubi Łukasz, jak w niej jestem i w ogóle jemu się podoba ta koszula, ale mi tak średnio, no nie wiem, na razie wyjeżdża. Dalej mamy, nie mam pojęcia skąd, też mała dziurka, taki krótki, wiecie, na długi rękaw, szeroki, nie wiem, no taka bluzeczka, ale to też wywalam, kupię sobie inną. <laughs> Albo i nie, na razie w takiej nie chodzę, więc widocznie nie potrzebowałam. Tutaj mam bluzę kupioną tutaj w Charitku za funt coś chyba.
Ale no nie wiem, ja w niej też nie chodzę. Jaki ładny kolor jest w kamerze, ale na żywo taki kolor nie jest. Nie wiem, ja tak ostatnio bluzowa nie jestem, jakoś bardziej swetry, bardziej tak wiecie, ala elegancko niż na sportowo. Powiedzmy, góra. Koszula z Primarka biała z kołnierzykiem, nie wiem, no krótki rękaw wisi mi, ja kiedyś ją kupiłam, bo potrzebowałam chyba na rozmowę kwalifikacyjną, tak mi się wydaje. No i ostatnia rzecz, to nie wiem, bo z tym mi się strasznie ciężko jest rozstać, to mam bardzo długo. Nigdy nie wiem, jak to się ubiera, ale nie tak, chyba tak. To jest, słuchajcie, taki kardigan nietoperz. I nie wiem, czy ja go na pewno wyrzucę, ale też w nim w ogóle nie chodzę. O, to jest coś takiego. On jest taki, tylko nie wiem, czy dobrze ubrałam, chyba dobrze. On jest taki tutaj dłuższy i taki, o, nietoperzowaty. No nie chodzę w tym nigdzie, a wisi. Nie wiem, tak szkoda, bo sentyment jest. Kicia, wyjdź z szafy, Kicia! Ej! Już się do szafy ładuje spać. Sentyment jest, wiecie, jak to szkoda wyrzucać, ale no jak w tym w ogóle nie chodzę, no to po co to trzymać? No bez sensu, tylko mi miejsce zajmuje. No, także to tam z tyłu ręczniki leżą w ogóle, bo widziałam w poprzednim nagraniu, że coś tam leży na ziemi, a to ręczniki jeszcze też do prania, żebym nie zapomniała. Dobra, idę układać te letnie rzeczy na dół. Jeśli chodzi o te ciuchy, to ja nie wiem, ja tego nie wyrzucę do kosza. Albo to zawieziemy do Charitka, a jak nie, do tego sklepu taki, wiecie, charity shop, tam właśnie można kupić tanio ciuchy, oni to zabierają i też, wiecie, ometkują, tam doprowadzą najwyżej do jakiegoś stanu, jak jest zniszczone, no te rzeczy nie są zniszczone, tam dwie miały dziurki, no to tego bym nie dawała. No, ale tak to oni to jakoś tam, wiecie, odświeżają i sprzedają. I ten dochód idzie albo na biedne dzieci, albo na chore dzieci, albo na choroby serca. Przeróżne są te charitki w zależności tam właśnie z czym oni współpracują. Także albo do charitka, albo prawdopodobnie zawieziemy to do kontenera takiego jak są w Polsce te PCK na ciuchy, to tutaj też są takie właśnie dla charity i prawdopodobnie tam po prostu to wrzucę. Wyrzucać nie będę, bo może komuś się to przyda, wiecie, może ktoś sobie gdzieś tam odkupi, albo nie wiem, dostaną bezdomni czy cokolwiek. No, także tak to wygląda. Dobra, w szafie się bardzo przerzedziło, także super. Idę układać te letnie już chować na dół i biorę się dalej. Tak właśnie wygląda pierwsza szuflada w naszej komodzie. <laughs> Słuchajcie, to jest dramat. Jak tu można coś znaleźć? No nic nie można znaleźć, dlatego systematycznie co jakiś czas robię porządki w tej szufladzie, no bo po prostu ja podejrzewam, że tu 80% pójdzie do wywalenia też. Także zabieram się za to.
It's something about us, something I like to try. Please don't say it's all about you. That it is all too late, 'cause I don't mind waiting for you.
No, I don't mind waiting for you. It's a crazy Monday. I know it shows that I'm a little nervous. I've just realized I can't let go. There's something.
No i teraz może nie wygląda to jakoś super, ale przynajmniej słuchajcie, wiem gdzie co jest, jest wszystko posegregowane kategoriami. Dużo w sumie nie wyrzuciłam, ale no, ale troszkę poszło do wyrzucenia. Przypomniałam sobie, że mam zegarek, <laughs> także fajnie. Mam zegarek, baterie te muszę sprawdzić, jak nie, to pójdą do worka z bateriami, musimy je zutylizować. No, także tak, już teraz jest porządek, wiadomo co, gdzie, można wszystko znaleźć. A w przerwie, zanim się wezmę za kuchnię jeszcze, to zrobiłam sobie jajeczniczkę ze szczypiorkiem i dwie kanapeczki z czosnkową kiełbaską do tego. I tu mam jeszcze, dopijam zimną już kawę. Pojadłam i oczywiście co, odechciało mi się cokolwiek robić, <laughs> słuchajcie. Odechciało mi się cokolwiek robić. Jeszcze chciałam tylko jedną rzecz powiedzieć a propos ostatniego filmu, bo oczywiście ja go widziałam, bo montowałam go. I to, co wam chciałam powiedzieć, to to, że to jak ja wyglądam... No nie no, ta pralka, poczekajcie, ja wyłączę. Dobra, na chwilę się nie będzie prało, to nic się nie stanie. Co wam chciałam powiedzieć a propos ostatniego filmu i tego, jak tam wyglądam, to słuchajcie, to, że nie jestem tam absolutnie zapłakana, bo dostałam też wiadomości właśnie na Instagramie, czy coś jest nie tak, czy jestem chora, czy coś się dzieje. Nie, słuchajcie, nie martwcie się, nic się nie dzieje. Jedyne, co się dzieje, to dzieje się to, że mam kosmiczną alergię. Ja już wam wspominałam o tej alergii, że brałam tabletki, polecałam wam tabletki na alergię, takie wiecie, sklepowe, które mi faktycznie pomogły i wszystko było ok, ale przestałam je brać, no bo jakby alergia z oczu mi zeszła, po czym kiedy przestałam je brać, z powrotem wróciła. I słuchajcie, właśnie na tamtym filmie miałam taki bardzo ciężki atak tej alergii, bo miałam nie dość, że spuchnięte oczy, to jeszcze tutaj mam całą tą okolicę pod oczami czerwoną, schodzi mi skóra, jest sucha, po prostu jest dramat. A na powiekach pojawiają mi się takie wybroczyny, jakby takie krosty, nie wiem, wysypka taka na powiekach. No przedziwne to dla mnie, w życiu czegoś takiego nie miałam. Teraz jest już, dzisiaj jest już okej, ale ja biorę dalej leki na alergię. I teraz nie wiem, czy ja do końca życia będę brała leki na alergię, bo mam alergię, <laughs> czy co się dzieje.
Ja zobaczę, będę brała teraz przez najbliższy tydzień te tabletki, mimo że mnie to odpuściło, to będę je brała dalej. I zobaczymy, co po tym, jak przestanę. Natomiast jeżeli ja przestanę brać tabletki i znowu mi to tak strasznie wróci, no to słuchajcie, chyba się to skończy na lekarzu, chyba pójdę do GP, tylko tak sobie myślę, co mi pomoże. Prawdopodobnie powie mi tylko tyle, żebym brała wapno albo zaleci mi paracetamol, czyli lek na wszystko w Anglii. <laughs> Łącznie ze złamaną nogą, uwierzcie mi, doświadczyłam. Więc tylko tyle chciałam Wam powiedzieć, że mój wygląd wynikał właśnie z tragicznej alergii, która dalej nie wiem na co jest, nie zlokalizowałam dalej. Co to może, słuchajcie, być? Jeżeli ktoś miał taką alergię właśnie na oczy, nie chodzi mi o oczy same, bo oczy mnie nie pieką, nic mi się z oczami nie dzieje. Są normalne, białe, nie czerwone, nie zaczerwienione, żadne krwinki mi nie pękają, ani nic takiego. Tylko chodzi właśnie tylko i wyłącznie o tą skórę w okolicy oczu. I słuchajcie, tak, krem nowy żaden nie. Tusz nowy żaden nie, korektor nowy żaden nie. Jedyne co podejrzewam to mój beauty blender, moją gąbeczkę, że po prostu z racji wilgoci tutaj w Anglii i tak dalej, coś się mogło tam na niej zadziać dziwnego. Odstawiłam ten beauty blender, używam innego, takiego też beauty blender, ale mniejszy. Używam mniejszego jajeczka i zobaczymy, czy to coś zmieni i czy to coś da. Jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie mi proszę bardzo, bo nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie, biorę się za tą szufladę kuchenną, nie chce mi się już jak nie wiem, ale wezmę się za to, bo powiedziałam, że się wezmę, to się wezmę, bo jak nie dziś, to znowu potem to będę odkładać. A wykorzystuję ten moment, że jestem sama, słuchajcie, bo nie wiem, czy też tak macie, ale mi się najlepiej sprząta, jak jestem sama w domu. Jak jest Łukasz, to gdzieś tam, nie wiem, przeszkadza mi to, że ktoś jest w domu. Najlepiej mi się sprząta właśnie jak jestem sama. Wtedy się biorę za takie generalki, wtedy nikt mi nie stoi na drodze, nikt mi nie zawadza, także mogę sobie spokojnie robić to, co mam robić. No, więc idę robić. No i jak to się mówi, jak chcesz rozśmieszyć Pana Boga, to sobie zaplanuj. <laughs> I taka jest prawda. Tak, miałam wielce brać się za tą szafkę w kuchni jeszcze na koniec, ale nie zrobiłam nic, nie zrobiłam jej, bo słuchajcie, tak mnie rozbolała głowa, że po prostu jakiś dramat. Więc jedyne co, to wzięłam tabletkę i też cały dzień leję, takie jakieś ciśnienie jest chyba beznadziejne, no po prostu głowę mi rozsadza. Więc wzięłam tabletkę i jedyne co, to umyłam włosy, bo już musiałam. Także to wszystko. Więc słuchajcie, to wszystko na dzisiaj. Ta szafka mi nie ucieknie, ja sobie ją zostawię na inny dzień, być może na jutro, bo jutro też jestem sama, także może jutro się za nią w końcu zabiorę. No, a dzisiaj już odpuszczam, słuchajcie, już siadam po prostu i tak, i tyle. Bo jeszcze w międzyczasie wy nie widzieliście, ale jeszcze w międzyczasie Pozmywałam w międzyczasie, jeszcze ogarnęłam trochę łazienkę. Jeszcze ogarnęłam trochę tu w pokoju, jeszcze zostało mi tylko poodkurzać, ale to już też nie wiem, czy dzisiaj, bo po prostu chyba nie zniosę dźwięku odkurzacza. No i jeszcze prania i tak dalej, i tak dalej i słuchajcie, no i tak zleciał dzień, i tak zleciał dzień i za tą szafkę się w końcu nie wzięłam, ale nie wzięłam się nie ze względu braku czasu, bo to był jakby mój priorytet, tylko właśnie ze względu tego bólu głowy, no po prostu rozbolała mnie głowa niemiłosiernie. Także ja teraz sobie zrobię tylko co? Zrobię sobie tylko pokrzywę i usiądę do komputera, zmontuję tego vloga i tak to będzie. I tak to będzie, słuchajcie, kochani. Więc dzisiaj się będę z wami żegnać, bo potem przyjdzie Łukasz, to jeszcze mu tylko zrobię na jutro do pracy jedzenie. Będzie to chili con carne. Mam wszystkie składniki, mam wszystko, mam sos, także z Lidla zresztą, także to mu zrobię na jutro, bo tak chciał. Dobra, uciekam. <laughs> Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. A, jeszcze, nie, o, jak zawsze, uciekam i jeszcze. Jeszcze to wam chciałam powiedzieć, że maseczkę też dzisiaj odpuszczam, bo no bo mówię, ta głowa mnie boli, nie chce mi się nawet jej dzisiaj robić, po prostu nie chce mi się dzisiaj robić już nic. A tak pomyślałam, że z tą maseczką może przyjdę w ogóle w osobnym filmie, bo ona jest dosyć ciekawa, naprawdę, to jest taka do samodzielnego robienia. Może być to dość ciekawe, więc prawdopodobnie z maseczką przyjdę w osobnym filmie. Jeśli chodzi o moją alergię, słuchajcie, już widzę, że mam zaczerwienione powieki i już się zaczyna od nowa, nie wiem. Dobra, napiszcie mi, co to może być, jeżeli macie na to jakiś pomysł. I tak, i co mówiłam? Aha, no i z maseczką przyjdę prawdopodobnie w osobnym filmie. Dzisiaj już nie robię nic. Teraz trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!